Dzisiaj przedstawię Wam nowy produkt Royal Class Skóra Pielęgnacja tenzi Detailer. Jest to produkt do bieżącego czyszczenia i odświeżania każdego rodzaju skóry. Czyści lekko zabrudzone powierzchnie i je impregnuje. Teraz pokażę Wam, jak prawidłowo aplikować Royal Class Skóra Pielęgnacja. Bierzemy niewielką ilość produktu i nanosimy bezpośrednio na szmatkę. Szmatką przecieramy skórzaną powierzchnię, a następnie bierzemy drugą czystą i suchą szmatkę i wycieramy do sucha. Royal Class Skóra Pielęgnacja regularnie stosowany zapobiega wysuszaniu oraz pękaniu skóry, dzięki czemu Wasza skórzana tapicerka będzie miała super wygląd na lata. Sami wypróbujcie Royal Class Skóra Pielęgnacja. Koniecznie sprawdźcie inne nasze filmy instruktażowe o linii tenzi Detailer oraz polubcie nasz fanpage na Facebooku. Cześć!